Tego odcinka w ogóle miało nie być. W sensie miałam kiedyś taki wykład na warsztatach przedślubnych. Potem zamieniłam go w tekst i umieściłam na swoim blogu, ale nie sądziłam, że powinnam zrobić z tego oddzielny odcinek tego podcastu. Nie było to w ogóle moim założeniem gdzieś tam w procesie tworzenia w ogóle tego podcastu. Niestety, ostatnio wydarzyło się parę trudnych sytuacji. Przeczytałam na forach wiele smutnych historii. Części z tych historii byłam jakoś świadkiem. Oczywiście część z Was może to odebrać jako jakąś autoreklamę, ale trudno. Mam nadzieję, że ta pogadanka uchroni chociaż kilka par przed popełnieniem błędu ich poprzedników. Dlatego dzisiaj opowiem Wam, jak naprawdę dobrze wybrać fotografa ślubnego. Od czego w ogóle zacząć poszukiwania? Ja zaczęłabym od poleceń. I to najchętniej od bliskich znajomych. Jest większe prawdopodobieństwo uniknięcia wpadki. Oczywiście trzeba zawsze zweryfikować jakoś takie polecenie. Jeżeli dotarliście już do jakichś grup ślubnych na social mediach, to po pierwsze sprawdźcie, czy dany delikwent poleca się sam, czy ktoś go poleca. Nie twierdzę oczywiście, że samo polecanie się jest złe, ale gdy ktoś poleca wam usługodawcę, to wiadomo, że jest to jednak już jakieś namacalne doświadczenie z jakością jego usługi. No dobrze, zatem zdobyliśmy kilka nazwisk, czas na drugi krok, czyli obejrzenie portfolio. I teraz tak, po pierwsze, kilka ładnych zdjęć w galerii to nie wszystko. Zwróćcie uwagę chociażby na to, ile par młodych przewija się na zdjęciach. Jeśli jest to ciągle kilka tych samych twarzy, może być tak, że fotograf nie ma jeszcze zbyt dużego doświadczenia. Oczywiście to nie musi być dyskwalifikacja. W sensie każdy z nas kiedyś jakoś zaczynał, ale na pewno jest to pewien znak ostrzegawczy. Druga rzecz. W portfolio może być bardzo dużo zdjęć, ale zwróćcie uwagę na proporcje, czyli ilość tych zdjęć, które naprawdę Wam się podobają, naprawdę robią na Was wrażenie, do tych, które nie robią wrażenia na Was wcale albo wręcz Wam się nie podobają. Oczywiście im więcej tych pierwszych w stosunku do całości, tym oczywiście lepiej. Chciałabym tu jeszcze wspomnieć o pewnej kompatybilności, czyli czy zdjęcia są wykonane w takim stylu, w takim klimacie, jakiego Wy oczekujecie. To znaczy, jeżeli Wy pragniecie zdjęć naturalnych, jak najmniej pozowanych, a większość zdjęć w galerii jest ładna, ale trochę sztuczna, to nie zakładajcie proszę, że tamte pary były sztuczne, a my to jesteśmy takie luzaki, więc u nas będzie inaczej. Po pierwsze, przed obiektywem każdy trochę się spina, a po drugie, dobry fotograf poradzi sobie i ze spiną, i z największymi sztywniakami. Przy czym nie chcę powiedzieć, że to zły fotograf, ale może być tak, że on pracuje po prostu w innym stylu niż ten, którego wy oczekujecie. Ja na przykład nie robię sesji poślubnych w takich miejscach jak zamki, plaże miejskie, parki miejskie i choćbyście płacili mi miliony monet, to ja tam nie pójdę i zdjęć wam nie zrobię. Nie dlatego, że tam jest coś złego, tylko dlatego, że to nie mój styl. Ja nie chcę potem wstydzić się swoich własnych zdjęć. Dlatego ta kompatybilność, o której mówię, jest taka istotna. Kolejna rzecz, do której zachęcam, to poszukanie na stronie fotografa jakiegoś pełnego reportażu ze ślubu. I to nie musi być wszystkich 500 zdjęć, jakie oddał parze młodej, ale chociaż tych kilkanaście, kilkadziesiąt fotek, które pokażą Wam, jak on opowiada historię. Zdjęcia w dniu ślubu to przede wszystkim reportaż, czyli określony gatunek fotograficzny, który powinien spełniać pewne cechy. Nie musicie znać tych cech, ale pozwólcie sobie na pewne odczucia. Czy reportaż wydaje Wam się autentyczny? Czy czujecie, że jest spójny? Czy, mówiąc kolokwialnie, oglądana przez Was historia ma ręce i nogi, ma jakiś początek, jakieś rozwinięcie i zakończenie. Jeżeli na stronie fotografa nie ma takiej historii, zawsze możecie napisać do niego, odezwać się do niego i po prostu poprosić go o taką próbkę. Przy okazji będziecie mieli dostęp do większej ilości zdjęć niż tylko te najbardziej reprezentatywne wybrane przez fotografa. I teraz przypuśćmy, że mamy fotografa z polecenia, którego zdjęcia nam się podobają, odpowiada nam jego styl i klimat, portfolio robi na nas wrażenie. To co? Mamy to? Nie tak szybko. Kolejnym naturalnym krokiem jest zapytanie o dostępność terminu oraz ofertę. No i super, nasz wymarzony fotograf ma wolny termin i podsyła nam ofertę w PDF-ie. Dwie rzeczy. Ja wiem, że cena ma dwa końce. Każda para młoda chce skorzystać z jak najtańszej oferty, żeby zaoszczędzić jak najwięcej pieniędzy. To normalne i naturalne.
Ale niestety nie bardzo korzystne. Moje doświadczenie oraz doświadczenie, smutne doświadczenie wielu par młodych jest takie, że kto bierze najtaniej, ten płaci dwa razy. W ubiegłym roku miałam aż 3 pary młode, które jechały do mnie z różnych miejsc Polski na samą sesję poślubną, za którą płaciły niemałe pieniądze, ponieważ źle wybrały fotografa ślubnego. Każda z nich musiała jakoś zdać sobie z tego sprawę, że tanio już mieli, a teraz chcą mieć dobrze. Ja wiem, że to, co mówię, może brzmieć w waszych uszach okrutnie. Jednak moim celem jest ostrzeżenie was, zabezpieczenie przed ogromną wpadką w tej materii. Pamiętajcie, że kwiaty zwiędną, dekoracje znikną ze stołów, tort zostanie zjedzony, alkohol wypity lub rozdany, suknia pójdzie na sprzedaż albo wróci do salonu, albo wyląduje na dnie szafy. Wszystko to, co było oprawą waszego wyjątkowego dnia, wcześniej czy później zniknie. Nawet wspomnienia wyblakną lub się zatrą. Zostaną wam wyłącznie zdjęcia, no ewentualnie filmik. One mają cieszyć was przez kolejnych kilkadziesiąt lat. Dlatego te wszystkie elementy, które wymieniłam wcześniej, czyli te kwiaty, dekoracje i tak dalej, są ważne. Ale jeżeli nie zostaną uwiecznione na pięknych zdjęciach, to niewielki z nich pożytek. Zobaczcie, tyle pieniędzy zainwestowanych w jeden dzień, a nie ma po nim należytej pamiątki. Na jednym z forów ślubnych dziewczyna, klientka, a nie fotografka, napisała: poniżej 6 tysięcy nie ma co szukać, bo to za duże ryzyko. I niestety taka jest prawda na dzień dzisiejszy. Zdarzają się wyjątki, tylko kurczę, jak je rozpoznać? A no właśnie chciałam zwrócić waszą uwagę na jeszcze jedną rzecz. Sama oferta. I wbrew wielu opiniom, jak dla mnie to kluczowy element weryfikacji. Jeżeli na wasze pytanie w stylu po ile fotograf albo po ile ślub, fotograf podsyła wam gotową ofertę w PDF-ie, to jest to jakoś aspekt do głębokiego przemyślenia. Zobaczcie, gdy idziecie do apteki i mówicie, po ile lekarstwo, to pani aptekarka zapyta, lekarstwo na co? Na co ma pomóc? Co dolega? I tak dalej.
Nie wiem, dlaczego ciągle jeszcze większość fotografów nie postępuje w ten sam sposób. Ja w ogóle odchodzę od sztywnej oferty. Dla każdej pary młodej przygotowuję ofertę pod jej potrzeby. Oczywiście jest ona jakoś oparta na moich pewnych założeniach cenowych, ale najpierw wykonuję telefon i zadaję kilka wstępnych pytań. Potem umawiamy się na spotkanie, na którym zadaję jeszcze więcej pytań o potrzeby, o marzenia, o oczekiwania. Opowiadam o tym, w jaki sposób pracuję i przede wszystkim, co tak naprawdę mogę zrobić dla moich par młodych. Zostawiam oczywiście również przestrzeń na zadanie pytań, bo być może jeszcze o czymś nie wspomniałam, czegoś nie wyjaśniłam. I dopiero na podstawie przeprowadzonego wywiadu tworzę ofertę dla pary młodej. Przyznaję bez bicia, nie zawsze tak pracowałam, ale na dzień dzisiejszy nie wyobrażam już sobie innego podejścia do sprawy. Dlatego, jeżeli na swoje zapytanie o ofertę dostajecie suchy, niewiele mówiący Wam o czymkolwiek dokument, to jest to jednak jakiś znak ostrzegawczy. Ostatnio czytałam na jednej z grup ślubnych bardzo smutną historię pary, która wybrała fotografa właśnie na podstawie takiej oferty. Fotograf miał oczywiście kilka dobrych opinii, ale miał również kilka bardzo negatywnych, mówiących o małym zaangażowaniu, słabym podejściu do klienta, braku prowadzenia. Jednak jestem przekonana, że to nie jest zły fotograf. Po prostu większość z tych problemów wynikała ze słabej komunikacji między jedną a drugą stroną umowy. Dlatego w moim odczuciu dobra rozmowa jest tak ważna w tej kwestii. Przy czym najfajniej, jeżeli ta rozmowa odbywa się na żywo, a przynajmniej online. Z bardzo prostego powodu. Dopiero rozmawiając ze sobą i patrząc sobie w oczy, obserwując siebie nawzajem, możemy sprawdzić, czy działa między nami taka dobra chemia. A jest to wręcz fundamentalny element dobrej współpracy. Może być świetny fotograf z wysokiej półki, z imponującym portfolio, ale z poczuciem humoru, które nie pasuje do nas jako do pary młodej. I wiecie co? I pracuje się źle. Nie tylko wam jako klientom, ale również nam jako usługodawcom. Najfajniejszy układ jest taki, w którym obie strony czują się dobrze, czują się swobodnie, czują się zrozumiane, wysłuchane, docenione. Dlatego samo dobre portfolio i korzystna oferta to nie wszystko. I już tak na zakończenie. Pamiętajcie, że dobry fotograf to nie tylko taki, który zrobi wam dobre zdjęcia, ale również taki, który otoczy was opieką, przynajmniej w dniu ślubu.
Ja już nie mówię o tym, co ja robię dla par młodych, czyli o wspieraniu ich również w całym procesie przygotowań. Wystarczy, że osoba fotografa będzie dla Was wsparciem w tym jednym wyjątkowym dniu. Wsparciem polegającym chociażby na minimalizowaniu czynników stresowych. Moją filozofią jest to, że dobry nastrój pary młodej leży w moim własnym interesie, ponieważ im lepiej się czują sami ze sobą, tym lepiej wychodzą na zdjęciach. Im lepiej wychodzą na zdjęciach, bardziej są zadowoleni z materiałów finalnych. Im bardziej są zadowoleni z materiałów finalnych, tym częściej polecają mnie dalej. Dla mnie to układ win-win. Życzę Wam zatem dobrych wyborów i zadowolenia z albumów ślubnych oglądanych i na świeżo, i za tych 50 lat. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.